W tradycji prawosławnej Niedziela Palmowa, zwana też Niedzielą Wjazdu Pana do Jerozolimy, jest jednym z ważniejszych świąt poprzedzających Wielkanoc. Obchodzona jest na tydzień przed Paschą, czyli zmartwychwstaniem Chrystusa. W cerkwi, pod wezwaniem Zmartwychwstania Pańskiego w Jacznie, jest obchodzona bardzo uroczyście.
Dzisiaj cerkiew przeżywa radosne święto wjazdu Chrystusa do Jerozolimy, nazywane w naszej tradycji również wierbnym woskresieńiem. Wielki dzisiaj jest dzień, ponieważ ludzie przynoszą do świątyni właśnie gałązki zielone jako symbol odrodzenia, odrodzenia przyrody, odrodzenia życia duchowego. Podczas wieczornego nabożeństwa w sobotę na jutrzni słyszymy następujące słowa, które są wygłaszane podczas kanonu. Mnóstwo ludu z palmami i gałązkami witało Ciebie, Chryste, i wołało: błogosławiony jesteś, Królu wieków, któryś przyszedł, wysławiany jesteś, Panie Boże, Ojców naszych, błogosławiony jesteś. Są to słowa, które odzwierciedlają dzisiejsze wielkie święto, ponieważ właśnie ludzie przyszli do świątyni, do cerkwi, aby witać wjeżdżającego do Jerozolimy Chrystusa, który wjeżdżał w sławie, wjeżdżał jako król. Gałązki w cerkwi są zazwyczaj skromne, przepełnione naturalnością, czyli gałązkami z zielenią, z rozwijającymi się pąkami kwiatów, wychodzącymi listkami, po to, aby właśnie pokazać, iż całym sercem i taką szczerością, naturalnością witamy Chrystusa. Witamy Chrystusa dlatego, że w sobotę przed niedzielą palmową jest sobota Łazarza, bo to właśnie w tą sobotę Chrystus wskrzesił z martwych od 4 dni zmarłego swojego przyjaciela Łazarza. I dlatego właśnie w niedzielę witany jest jako król, jako ten, który dokonał właśnie wskrzeszenia człowieka i dlatego kolejnego dnia, gdy wszyscy wkoło się dowiedzieli, wyszli mu na spotkanie.